Oto DIRT. Colin McRae Offroad.
Witam serdecznie, mówi z tej strony Ryuk. I dzisiaj pogramy właśnie w Dirta, bądź Colin McRae Dirt. No i co to jest? Co to jest? Co to jest? Szósta część znanej serii, firmowanej nazwiskiem Colina McRae, nieżyjącego już niestety rajdowca. No i można powiedzieć, że to jest taki początek końca tej serii Colin McRae Rally, bo właśnie tego jednego słówka brakuje w nazwie Rally. Zamiast tego pojawiło się offroad. No i to widać, bo gra duży, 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 bardzo duży nacisk stawia raczej na takie wyścigi offroadowe niż na typowe rajdy. Dobra, zacznijmy. To jest moje <laughs> drugie włączenie tej gry. Pierwsze to było takie bardzo, bardzo organizacyjne, typu zmiana dźwięków, zmiana ustawień graficznych i ustawienie czułości pada. Co my tutaj mamy? Historia. Można sobie poczytać historię tras i samochodów, opcje. Gra wieloosobowa. Bardzo, bardzo chciałem zagrać w tryb multi. Niestety jest on niedostępny, bądź ja nie umiem go załączyć. Coś wyczytałem gdzieś tam na jakimś forum, że prawdopodobnie został wyłączony ten tryb po tym, jak światło dzienne ujrzał DIRT 2. Nie wiem, możliwe. Dalej, co mamy? Świat rajdów. Tutaj mamy takie szybkie wyścigi. Możemy sobie wziąć albo pojedynczy wyścig, albo całe zawody lub jazdę na czas. Dalej mamy mistrzostwa. Mistrzostwa albo poszczególnych krajów, albo kontynentu, mistrzostwa międzynarodowe i globu, a my czym się zajmiemy? Karierą. W tym pierwszym moim uruchomieniu taki pan ładnie nam tutaj, pan narrator, niech go tak nazwę, opowiadał o tych wszystkich trybach. Czy chcesz wznowić zapisane Nie chcę.
Tak. Coś tam właśnie musiałem sobie uruchomić coś, żeby sprawdzić tą czułość pada przy tych pierwszych... Co?
Jeśli opuścisz wyścig, nie kończąc go, publika będzie rozczarowana.
Aha. No właśnie, jak mówiłem, już próbowałem, chciałem sprawdzić czułość pada, jak to będzie. <laughs> No i musiałem niestety w połowie wyścigu opuścić go. No i tak właśnie to się kończy. Jak nie ukończymy wyścigu, wychodząc wcześniej. Dobra, a teraz coś o trybie kariery, bo tak trochę z dupy od środka. Jak widzieliście, jest tutaj taka duża piramida. Ma ona 10 poziomów. No i właśnie w tym wstępie pan narrator opowiadał nam o tej całej piramidzie, o co kaman. No a chodzi konkretnie o to, że zakończy się nasza kariera, jak zdobędziemy sam szczyt tej piramidy. Na pierwszym poziomie mamy do zdobycia punkty, na drugim i każdym kolejnym w górę oczywiście też. W tym pierwszym poziomie jest do zdobycia 110 tych punktów, 10 na każdym wyścigu. Jest tych wyścigów w tym pierwszym poziomie 11. Na chwilę obecną odblokowanych mam ich 5. No i wiadomo, żeby odblokować drugi poziom, potrzebujemy tych punktów minimum 45. Wiadomo, im więcej odblokujemy tych punktów sobie na dole, tym prościej będzie dostać się na samą górę. Koniec końców coś mi się wydaje, że i tak będzie trzeba wymaksować wszystkie te punkty. Dobra. Lecimy. Lecimy, lecimy. Myślę, że zaczniemy może nie od rajdu, nie od wyścigu terenowego, a od tutaj pierwszego z brzegu wyścigu crossowego. Tutaj mamy podsumowanie, ogólne informacje i pojazdy dostępne. Przejdźmy dalej. Tutaj wybieramy poziom trudności, jest ich aż 5. Czym się różnią? Uszkodzeniami samochodów, poziomem trudności przeciwnika, a przede wszystkim zdobytymi funduszami na dalszy nasz rozwój. Ta totalna demolka, o co chodzi? Chodzi o to, że po prostu tylko na tym poziomie początkującym jest to wyłączone.
Na kolejnych poziomach jest to już włączone. O co chodzi? Ano o to, że jesteśmy w stanie na tych czterech poziomach rozwalić się totalnie. Czyli, nie wiem, urwiemy sobie koło, wyścig zakończony. Nie wiem, przegrzejemy silnik, no, wyścig zakończony. Tak. Dobra. Wybierzmy poziom trudności. Ja w to będę grał pierwszy raz od bardzo, bardzo, bardzo dawna. W ogóle w Colina i tego typu wyścigi, więc nie wiem, myślę, że poziom średni dam radę. Tutaj do wyboru mamy samochody. Są dwa. Niestety ten jest niedostępny, bo to jest początek gry i nie mam funduszy, o dziwo, takich, żeby zakupić ten pojazd. Dostępny jest ten tylko Chevrolet Silverado. Można sobie wybrać, oczywiście, jeżeli mamy gotówkę, inne malowania tego samochodu, ale myślę, że to sobie daruję. Co mamy dalej? Tutaj przejdziemy do wyścigu. Tutaj sobie potestujemy pewnie ustawienia pojazdu, które możemy tutaj pozmieniać. Naprawa uszkodzeń w tym momencie to nas nie dotyczy, no bo wyścig jest jednoetapowy. Informacja o torze, lista uczestników. Informacja o torze przydatne, jeżeli chcemy się pobawić w jakieś ustawienia własne samochodu, typu, nie wiem, dobór opon, dobór prześwitu i takie tam różne. A do zmieniania jest naprawdę trochę, bo my możemy sobie, jak widzicie tutaj, pochylenie kół, twardość zawieszenia, przełożenia, hamulce, sporo, sporo jest tego, dyferencjały, absorpcja amortyzatorów. Ja się w to nie będę bawić, mam nadzieję, że gra na tyle optymalnie to ustawia, że... Co znowu? Tak, chcę opuścić. Ja się nie będę bawić w te ustawienia, mam nadzieję, że gra na tyle optymalnie ustawiła to, że będzie to grywalne. Dobra, bez większego gadania przejdźmy do tego, co najlepsze, czyli do wyścigu. Loading. Znane te loadingi są teraz w troszeczkę ulepszonej wersji oczywiście z Formuły 1. No i przejdźmy do wyścigu.
Nie możesz dziś przegrać. Jedź i wygraj dla drużyny.
Jedź i wygraj dla drużyny.
Model jazdy w tej grze, no... Nie, może najpierw kilka słów o grafice, bo ta jest tutaj... No, to jest pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, jeżeli graliśmy kiedykolwiek w poprzednim Coliny. Jest tutaj, ta kolorystyka jest strasznie taka brązowo-szara i nie wiem, mnie osobiście to troszeczkę razi, że jest tak w takich kolorach to. Co jeszcze mnie razi, takie lekkie rozmycie tego obrazu. Wow, to jest taki ostry zakręt. Bardzo mnie to razi. Te rozmycie. Niestety nie da się tego wyłączyć. Jakieś rozmycie w opcjach graficznych wyłączyłem, ale myślę, że to było te rozmycie związane z prędkością. No niestety, taki urok tej gry. Graficznie prezentuje się no na pewno dużo, dużo lepiej niż Colin McRae Rally 2005. No wiadomo, gra jest 3 latka starsza. Przepraszam, młodsza. Ta jest z 2007, tamta jest z 2004. A zetniemy zakręt. O modelu jazdy, co można powiedzieć, no wiele opinii czytałem, że przyczepności te samochody tutaj w ogóle nie mają. No ja myślę, że po prostu trzeba się przyzwyczaić.
Zdobyłeś mistrzostwo! Ciesz się ze zwycięstwa!
Uhu, zdobyliśmy mistrzostwo, super! Super, po prostu super! Możemy sobie powtóreczkę oczywiście obejrzeć. Ja nie chcę. Myślę, że to nie jest super ciekawe. Tutaj mamy podsumowanie. Całkowity wyścig, czas wyścigu i okrążenia. Oczywiście zapisany rekord. Możemy sobie go potem poprawić. Rekord świata. Jeżeli jesteśmy hardkorami, możemy też go poprawiać. Dobra. Jeszcze słów parę o tym modelu jazdy. Tak jak mówiłem, no narzekają niektórzy, że nie ma przyczepności w ogóle w tej grze. No, coś w tym jest ciężko czasem, naprawdę, wyczuć ten samochód, ale myślę, że z odpowiednim ustawieniem pada, czułością, czy tam wgraniem się, że tak powiem, w tą grę, jest się w stanie opanować. Przynajmniej tyle jestem w stanie stwierdzić po tym <laughs> pierwszym wyścigu. No zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, co będzie dalej.
Rany! Dałeś gazu do dechy! Doskonale!
No i jak widzicie, pierwszy wyścig zaliczony na 10 punkcików. 250 tysięcy, nie wiem, co to jest, chyba tysięcy euro dopisane do mojego konta. Weźmiemy sobie kolejny event, tym razem może rajd. Rajd samochodami z napędem na 4 koła. Poziom średni, myślę, że będzie w porządku. Co tutaj mamy? Fiat Punto Grande, Grande Punto i Peugeotik 207. Niestety brakuje mi jeszcze do niego 90 tysięcy.
No to jesteśmy! Pierwsze zawody rajdowe. Jedziemy od startu do mety, a każdy zawodnik ma jeden przejazd. Najszybszy wygrywa. Nie musisz się martwić, będziesz miał pilota, który pomoże ci w jeździe. Będzie ci udzielał wskazówek, na przykład 2 lewy to ciasny zakręt w lewo, a 6 prawy to łagodny zakręt w prawo. Im niższa liczba, tym trudniejszy zakręt. Powodzenia, nie szalej na pierwszym przejeździe.
No skubany dał mi taką wskazówkę, że bez niej nie poradziłbym sobie w tej grze, że jedziemy od startu do mety i wygrywa najszybszy. No to była cenna wskazówka, naprawdę, naprawdę. Informacje po etapie, spójrzmy, co tu mamy. Ziemia i ciężki shooter. Kurczę, jakoś nie widziałem tutaj opcji doboru opon, czyli czegoś, co było w poprzednich Colinach. Niestety tutaj tego nie widzę. Także idziemy na żywioł. Zobaczymy, co tutaj mi się uda ukulać. Ten loading jest bardzo fajny, ale niestety strasznie klatkuje mi na sam koniec.
Wjazd pod wzgórze. Trzeba 100. Prawy 4 przez szczyt.
Dobra, tutaj nie ma co szarżować.
100. Lewy 5 przez szczyt otwarty.
Nie ma co jeździć po poboczach. A właśnie.
60. Po prawej przez szczyt, hopa, wąsko.
Ta gra jest jeszcze o tyle trudna, bo
100, lewy 2. I lewy 2, 80.
jeszcze nie wymyślono w tej grze czegoś takiego jak powtórki, które pojawiły się w gridzie Race Driver Grid, który bodajże rok po premierze Dirta pojawił się.
Prawy 6. 60. Prawy 6, długi, zać 4. 40. Po lewej przez szczyt 60.
No i potem już na stałe ten element został we wszystkich wyścigówkach Codemasters.
Lewy 6 i prawy 5, 40, lewy 4. I prawy 4.
Tak, jasne, po skałach.
I lewy 5, długi. I prawy 6 i ostrożnie, hopa, prawy 5, lewy 5.
Może troszkę mniej będę gadać, żeby się...
60, lewy 6.
A ja, tak, pięknie, pięknie. Okej, jakiś restart. 15 miejsce po pierwszym pomiarze czasu.
40, prawy 6 i lewy 5, długi.
No Kubica to ze mnie nie jest.
40, lewy 4. I prawy 5 i lewy 6, zać 2. 60, prawy 4 i lewy 1.
O. Okej.
I prawy 2. 40, lewy 6. I prawy 6 i dalej przez 150.
No cóż. Wstyd, po prostu wstyd. Może dalej będzie lepiej.
Lewy 6, 60, lewy 5. 50, prawy 5. I lewy 6 przez szczyt i lewy 5, prawy 4.
Słyszałem też takie opinie, że podobno hamulcy to w tej grze nie ma.
40, lewy 4. 40, lewy 5 przez szczyt.
Że samochód nie reaguje na nie. Ja o dziwo używam ich.
100, prawy 3 i lewy 4.
Jakoś nie widzę, aby samochód nie reagował na nie.
60, prawy 6, długi, zać 4.
No wiadomo, jeżeli jesteśmy rozpędzeni 100 km na godzinę, to ciężko zatrzymać samochód na piachu, czy tam żwirze, czy cokolwiek tutaj to jest.
100, prawy 6. I prawy 6, bardzo długi. I lewy 6, i lewy 4, i prawy 3.
W miejscu zatrzymać, no
I lewy 5, i prawy 5, i lewy 6, długi.
wiadomo, że nie jest to łatwe.
100.
To samo jeżeli jedziemy z górki, no a raczej nie zatrzymiemy tak o samochodu.
Prawy 6 przez szczyt. 60, lewy 6.
Także nie wiem, czego oczekiwali niektórzy w tej grze.
40, prawy 5, nierówny i lewy 5. I prawy 6. 100. Prawy 6, bardzo długi.
Dobra, widzę, że powolutku odrabiam tą stratę, którą zrobiłem sobie na początku, ale myślę, że to i tak nie starczy, aby zdobyć jakiś
150. Prawy 5, lewy 2. 60.
Prawy 6 i lewy 6.
Oj. Jakieś konkretne miejsce.
60. Prawy 6 przez hopę i lewy 6.
Przez hopę.
I prawy 6 i lewy 6.
Taka to była hopa, jak
I hopa, prawy 6 i hopa, prawy 6.
u mnie pod blokiem są większe. Wow, drzewo!
Lewy 5 i prawy 4.
Kto je tam postawił? Kto postawił drzewo w tym miejscu?
100.
Ja myślę, że Ruscy są w to zamieszani.
Lewy 6, długi, prawy 5.
Dobra, finiszujemy. Finish, finish, meto!
100.
Meto! No i troszeczkę udało się poprawić ten czas.
Skończyliśmy. To ważne.
No ale niestety tylko ósme miejsce. Co za tym idzie, 0 punkcików. No cóż, mówi się trudno. Postaram się poprawić następnym razem. Jeszcze tutaj mamy podsumowanie, kto wygrał. Szczerze powiedziawszy, nie wiem i nie chcę się wypowiadać, czy te nazwiska tych rajdowców tutaj są prawdziwe, czy nie. Jako że są to jakieś takie zawody niższych klas, więc mogą one być prawdziwe, te nazwiska. No aż tak nie znam tych rajdowców. Może z tych wyższych klas są potem prawdziwe nazwiska, bo jak wiadomo w tych nowszych dirtach są one prawdziwe. No a tutaj ciężko powiedzieć.
To jeszcze nie całkiem to. Spróbuj na innym poziomie.
No tak, spróbuj na innym poziomie. No to może następnym razem spróbuję na innym poziomie. Tutaj mamy crossover. On się wiele nie różni od tego zwykłego crossa i rajdów, bo jedziemy, z tego co pamiętam. Zresztą możemy zobaczyć. No właśnie, jedziemy zwykłym rajdowym samochodem z napędem na przednią oś w trasie, takim super specjalu tak zwanym. Kto ogarnia tematykę rajdową, ten wie, o co mi chodzi. No i jeszcze mamy rajd terenowy. Ja myślę, że jeszcze w tym odcinku sobie przejedziemy ten rajd terenowy. Będę twardy, znowu poziom średni. Do wyboru tylko Mitsubishi.
Czas się trochę pobrudzić. Przed nami rajd terenowy. Rozgrywany jest na bezdrożach z udziałem przeciwników. Będzie więc ostra walka o finisz. Masz pilota, więc słuchaj go uważnie. Pamiętaj, to nie jest wyścig solowy. Rywale na pewno nie będą dla ciebie łaskawi.
Cóż, myślę, że w żadnym wyścigu rywale nie będą dla mnie łaskawi.
Wow, nawet 11 metrów na dwóch kołach jechałem. No ciekawe, ciekawe.
Teraz albo nigdy.
Wygrajmy wyścig.
Wygrajmy wyścig teraz albo nigdy. Podobno miał być on po bezdrożach, a jakoś widzę tutaj wytyczoną trasę.
200. Szczyt, prawy 4.
Hech. No Dakar to to nie jest.
80. Lewy 5 i lewy 3.
No skubańcu, dlaczego mnie spychasz? No tak, no i weź tu wygraj, jak taki... Nie będę mówić brzydko, spycha z trasy.
80. Szczyt i lewy 6.
Dobra, ale ja ich doścignę.
100. Długi szczyt i prawy 3.
Wow! Okej. I że niby taki kamyczek zatrzymał taką potężną maszynę. Okej.
300.
No cóż.
Uwaga! Prawy 5 przez duży szczyt. 80. Lewy 5.
Cóż powiedzieć. Jeżeli to ma być offroad i takie kamyczki zatrzymują samochód, tak duży samochód, terenowy samochód.
100. Prawy 4, zać 2, lewy 1.
No nie widzi mi się to.
40. Prawy 2 i zakręt, prawy 1.
Dobra. Najważniejsze jest to, że udało się w jakiś sposób przedrzeć na drugie miejsce.
I lewy 3, 60.
Może nie do końca czysty,
Prawy 4 przez szczyt i lewy 4 i zakręt, prawy 3 otwarty.
ale to się nie liczy. Może jak pojadę coś spokojniejszego, albo nie wiem, będę na pierwszym miejscu.
60. Uwaga, szczyt i lewy 2.
Nie znam też trasy za bardzo, więc nie chcę szaleć. Tak, bokiem, lubimy jeździć bokiem.
40. Lewy 4 i prawy 1.
To pokażę, jak już będę trochę spokojniej jechał,
200.
to pokażę kamery, które są dostępne. Z tego co wiem, to są dwa rodzaje zza samochodu.
Prawy 6 i lewy 6 i uwaga, szczyt, prawy 5.
Chyba z kokpitu też jest dostępna kamera.
I lewy 5 i hopa, prawy 6.
Ze zderzaka i z maski, czyli takie powiedzmy standardy.
80. Prawy 3 i lewy 4, zaś.
Oj, cześć, trzeba się spieszyć, bo tutaj jest tylko... Nie!
I prawy 4 przez szczyt i lewy 5 przez szczyt.
Nie! Dobra, sytuacja opanowana, trzeba się spieszyć, bo tu jest tylko jedno okrążenie.
200.
Przynajmniej to warto byłoby skończyć w pierwszym miejscu.
Prawy 5, 80, prawy 1.
Ostry nawrót.
Stop, czas.
Ręczny. I łeb w łeb idą. Jest zwycięstwo.
Dobra robota, wygraliśmy.
Tak jest. Udało się wygrać. Powtórki oczywiście nie będziemy oglądać, bo po co? Ale rekord, mój rekord od rekordu świata jest bardzo daleki. To jest 50-48 sekund, jeżeli dobrze liczę. No ale liczy się zwycięstwo. Tak, i kolejne 10 punktów w naszej piramidzie. W naszej piramidzie kariery jest zdobyte. To jest najważniejsze.
Świetna jazda i dwa nowe zaproszenia. Super!
Tak. Dzięki temu, że zdobyliśmy kolejne punkciki, dostępne są dwa nowe eventy. Spójrzmy, co tutaj się odblokowało. Podjazd, czyli tak zwane hill climb. No i kolejny, nie, to nie to, to jest jeszcze zablokowane, ale tutaj kolejny rallycross. Dobra, ja myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do dawania łapek, jeżeli się podobało. Jeżeli się nie podobało, to również. No i widzimy się i słyszymy w kolejnym odcinku. Dzięki, na razie. Cześć.